Naprawdę tutaj ludzie sobie sami krzywdę robią, opowiadając takie, takie rzeczy i, i, yy, i nakręcając się niepotrzebnie na, na to, że na egzaminach jest, nie wiem, trzeba nie wiadomo jak jeździć, żeby go zdać.
Mhm.
Egzamin na prawo jazdy jest bardzo prosty, zgadzasz się? W prawo powiedziałem i nawet nic by się nie stało, jakby był trudniejszy.
Zgadzam się. Yy, powiem więcej. Testy na prawo jazdy nie są trudne, chociaż zdarzają się no, niezbyt mądre pytania.
No, nie no, mądre pytania. No oczywiście, no, ten system no, nie jest doskonały, ani system egzaminowania, ani system szkolenia. Yy, też tutaj no, czynnik ludzki pod tytułem pan instruktor i pan egzaminator robi yy, robotę. Wszystko zależy też, jak jesteśmy wyszkoleni i też trochę zależy od pana egzaminatora, jak bardzo służbowo podchodzi do tematu.